Dzisiaj może powiem na temat przycinania krzewów, czy to przycinać, czy to nie przycinać. Tutaj mam akurat bardzo dobry przykład takich oto cyprysów. Ten cyprys był przycięty chyba w tamtym roku na wiosnę, ewentualnie już nie pamiętam, czy nie 2 lata temu na jesień. Tak, tylko był pi razy drzwi przycięty z tego względu, że akurat kupiłem nowe nożyce na wysięgniku, chciałem je przetestować, jak to mniej więcej chodzi. Krzewy tu były, one były przekopywane, także troszkę były przybolałe. Tak jak tutaj widać na tym przykładzie, w miarę ten krzew jeszcze nie był nawet cięty, bo jakoś tam nie miałem czasu, ale tak jak widać w miarę gęsty, nie ma jakichś takich za dużo przeschniętych części, także wygląda w miarę. A tutaj mamy krzewa, który nie był przycinany wtedy co tamten i tak jak widać, tak jak każdy z tych krzewów z tego typu, one lubią opadać w dół, lubią przysychać, także ten nie był zagęszczany i tak jak widać cały tak już brzydko troszkę wygląda, wszystko wyopadane, troszkę przysycha, także przytniemy go akurat w tym roku, tak żeby się zabrał tak jak tamten. Tak jak tu widać na tym przykładzie, jest całkiem inaczej to wygląda, także jak mamy jakieś takie krzewy, czy to przekopane, czy to starsze, które już troszkę gorzej wyglądają, tak, może tak jak ten, że opadają w dół, czy mają przyschnięte, także jak mamy jakiś sekatorek, czy coś w tym stylu, możemy śmiało haratnąć, już ten krzew będzie inaczej wyglądał, tak jak tutaj na tym przykładzie. Dobry dość przykład, tu akurat jeszcze jest szmara, który nie był że w tym roku cięty, z tego względu, że czekam na jedne nożyce, takie z tych krótkich, czy to trimmerów, jak to już różnie nazywają, do trawy. Będę testował akurat trzy rodzaje nożyc akurat na tym przykładzie, bo już nie mam co bardzo koło domu ciąć, także akurat tego sobie zostawiłem typowo do nagrania. Także jak mamy jakieś krzaki, teraz pogoda troszkę nam sprzyja, bo już nie ma tych upałów, także możemy takie szmaragdy poprzycinać. Jak będą upały, no to się wstrzymajmy, bo nam troszkę poprzysychają krzewy, ale jak nie będzie upałów, to można już spokojnie przycinać. Także jak mamy jakieś stare krzewy, które już tak nie bardzo estetycznie wyglądają, no to śmiało możemy je troszkę zagęścić. Może na pierwsze cięcie nie będzie to cudnie wyglądało, ale później krzew nam się zagęści i ładnie się zazieleni, czy to tam. A tutaj jeszcze odnośnie, bo tu jeden gość mi pisał, że pewnie mi ten bukszpan uschnie, czy tam jakaś ćma bukszpanowa, że ciul wie co tam ma mi to zjeść. Tak jak widać, bukszpan po przycięciu już się ładnie opuszcza. Nawet jest troszkę więcej problemów, bo trzeba co chwilę jakieś gdzieś te boczne trzeba będzie wyobcinać. Nawet zastanawiam się, czy go całkiem nie zmniejszyć i zrobić w ogóle do dolniczki, nawet wstawić do domu takiego bonsaja małego, z tego względu, że tu wszędzie wypuszcza fajnie listki, także możemy nawet te większe pędy wyucinać i po prostu zagęścić go tutaj bliżej głównego pęda, tak żeby był taki tutaj, tak jak widać, taki gruby. Idzie niegdzie to takie ładne odrosty, także tutaj jeszcze nie wiem, co z nim zrobię, ale tak jak tutaj jedna osoba była ciekawa, także tutaj akurat Na temat tego bukszpana, tak jak widać, zielone listki wypuszcza, nic mu się nie dzieje. Także można śmiało ciąć, nie bać się bukszpanów.